dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Jezus, jestem. Podążaj za wskazaniami, jakich Ci udzieliłem i pozwól mi mówić. Pozostań bosa, bądź nicością. Rozpoznaj moją drogę. Moja droga jest prosta, zatem nie patrz ani na lewo, ani na prawo. Rzeczywiście wprowadziłem Cię w moje tajemnice. Wybrałem Cię, abyś była moją tabliczką. Wprowadziłem Cię z bosymi nogami do mego domu, abyś spotkała Piotra. Moje orędzie pokoju i miłości rozbroi moich wrogów. Zaczekaj, a zobaczysz. Jeszcze nie dokończyłem moich dzieł. Mój dom leży dziś w ruinie, lecz najgorsze ma jeszcze nadejść. Kainowie żyjący w moim ciele, ciernie mojej głowy, pełni próżności, będą próbować zabić moich Ablów. Tych Ablów, którzy rozumieją mojego ducha i kochają mnie szczerze. Zaprawdę jednak powiadam ci, ich próżność zamieni się w żałobę i mój ogień spali te niewierne sługi. Cóż bowiem mają mi obecnie do zaofiarowania? Depczą mego ducha, kierowani własnymi pragnieniami i obłudą. Niewierność ich zgubiła i nie potrafią już widzieć jasno. Vassulo, napisz swe pytanie, bo wielu z was je stawia. Panie, czy nie ma już dobrych sług, sług szczerych, którzy naprawdę Cię kochają? Pozostaje bardzo mało tych, którzy kochają mnie naprawdę i zaledwie garstka rozumiejących mojego ducha. Te dusze przynoszą ulgę moim ranom i memu najświętszemu sercu, będącemu ich mieszkaniem. Panie, a wśród świeckich? Wśród nich również niewielu jest tych, którzy wierzą we mnie i w dzieła mojej opatrzności. Większość mnie opuściła, mnie, swego Boga. W głębi mojego najświętszego serca znajduje się ostrze włóczni, włóczni powodującej tak obfite wylanie krwi. Mówię wam, że ona jest także dziś jedną z przyczyn moich cierpień. Ja, Pan, zstąpię na nią niespodziewanie. Gdy nikt nie będzie się mnie spodziewał, nagle wejdę do mojej świątyni. Te dni są policzone.
Zstąpię jak błyskawica, aby oczyścić Jeruzalem. Rozsypie się ono w proch, pociągając za sobą wszystkich, którzy mnie nie kochają. Mam zamiar stać się jego sędzią i osądzić je surowo. Tych zaś wszystkich, którzy pozostali wierni mojemu świętemu imieniu, ja, Pan, podniosę i umieszczę w moim nowym Jeruzalem. Ci nie powinni się lękać, bo szli za moimi wskazaniami i za moim prawem, nawet wtedy, gdy byli tłumieni, a ich wołania do mnie zagłuszane przez moich wrogów. Ja jednak ich usłyszałem. Nigdy nie spuściłem moich oczu z tych świętych. Oni odznaczali się bojaźnią wobec mnie, uwielbiali mnie, trwając wiernie przy moim słowie, dzieląc wszystkie zasoby, które im dawałem i spełniając miłe mi dobre dzieła. Umiłowane stworzenia, przeżywacie koniec czasów. Ostrzegłem was, że w tych czasach będą ludzie, którzy wyśmieją się z religii, gasząc ducha proroctwa, wyśmiewając mających wizję, aby z powodu niegodziwości móc iść za własnymi zwodniczymi doktrynami. Swą przebiegłość wykorzystali do przewrotnych wynalazków, które ich zgubiły. Rozmiłowani w złu nie potrafią zachować żadnej czystości umysłu. Jak w szaleństwie wciągani są w wynaturzone obrzędy i czarne msze, kult szatana, albo prowadzą ogromnie zepsute życie z powodu lekceważenia, które jest tak wielkie, że już przez nie samo potępiają swe własne życie. Ponieważ zamknęli uszy i odrzucają dostrzeżenie prawdy oraz uznanie we mnie swego Boga, grzechy doprowadziły ich do zdeprawowania i do zepsucia duszy. Zostało powiedziane, że w waszych czasach jedynie garstka moich sług pozostanie mi wierna, głosząc Ewangelię tak, jak powinna być głoszona, że wielu wpadnie w racjonalizm i zdradzi mnie przewrotnie. Ten racjonalizm uczynił z mego kościoła pustynię, doprowadzając go do ruiny, w której głębokościach zagnieździły się żmije. Na tej stworzonej przez was pustyni wołam głośno do tych, którzy plamią moje imię i zasiadają na tronach w ziemskiej chwale, zaspokajając swą żądzę pieniądza, szukając własnych spraw, a nie moich, aby przyszli do mnie i okazali skruchę przed dniem oczyszczenia. Ja, Pan, ostrzegam was, abyście nie gasili mojego ducha prawdy, który mówi poprzez to słabe narzędzie. Proszę uroczyście mój Kościół, aby sobie przypomniał, w jakich warunkach ja i moi uczniowie pracowaliśmy i na czym spoczywały nasze głowy. Nie mieliśmy żadnego pałacu, żadnego.
Nie dla mnie, ani nie dla moich uczniów były pałace, lecz dla królów. Panie, ci, którzy rozpoznają, że do nich mówisz, nie będą chcieli tego słuchać i spowoduje to odrzucenie przez nich tego orędzia. To prawda. Niektórzy nie będą chcieli słuchać moich słów. Swą próżną chwałą stłumią mnie oraz mój dom. Ja i mój dom dusimy się z powodu ich wiarołomstwa. Nie mam czym oddychać. Zamknęli wszystkie okna mego domu i moja światłość nie może do niego wniknąć, ani mój duch nie może powiać w jego wnętrzu, by oczyścić powietrze. Te dusze są jak sól, która utraciła smak, jak zabrudzone okno. Przeszkadzają mojej światłości w nie wejść, przeszkadzają mojej świętości je oczyścić. Opary szatana stały się w tych dniach jak mgła przenikająca przez zamki i wchodząca przez zawiasy. Ponieważ te opary są śmiertelne, dlatego proszę was z powagą, byście zdwoili ofiary i modlitwy. Ci, którzy mnie kochają, powinni dokonywać ogromnych aktów wynagradzających. Szatan w swej wściekłości zdwoił w tym roku swe dzieła przeciw mojemu kościołowi. W tym roku maryjnym szatan postanowił podzielić część mojego kościoła. Zapowiedziałem ci ten rozłam i że pośrodku tego wszystkiego będziesz musiała wejść do mojego domu. Weź mnie teraz za rękę i chodź ze mną. Dziel mój krzyż, moja Vassulo. Moje dzieła jeszcze się nie zakończyły. Trwaj w pokoju. Ja, Pan, daję ci mój pokój, dziecko. Pamiętaj, uśmiechaj się do mnie w mojej obecności. Nigdy nie zapominaj o mojej obecności. Powiedz mi jedno, Kyrie eleison. Spraw mi radość. Dałem ci tak wiele. Tak, Panie, dałeś mi tak wiele. Kocham cię, święty świętych. Dałeś mi tyle rzeczy, że chciałabym wszystko to ogłaszać bez przerwy. Jest ich jednak tak wiele, że nie umiem ich zliczyć. Otworzyłeś mi uszy, żebym cię słyszała. Wskrzesiłeś mnie z martwych. Niech Twoja miłość i wierność nieustannie mnie strzegą. Uczyń dla moich braci to samo, co uczyniłeś dla mnie, by i oni dzielili tę radość, Panie. Moje dziecko, wszystkich was wzywam, szukam każdego z was. Pozwólcie mi wejść do waszych serc, a uzdrowię każdego z was. Pójdź, wypocznij teraz, jestem zawsze z tobą. Nie zapominaj o tym nigdy.